Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Za mną biały sedan Citroen C5. Jeżeli nie widzieliście filmu zapowiedź odnośnie tego projektu, to zapraszam. Link w opisie. Dzisiaj robimy pierwszy z dwóch albo trzech filmów. Będzie to uzupełnienie płynu filtra FAP. Wyskoczył taki komunikat na desce rozdzielczej. Pokażę Wam wszystko, jak się do tego przygotowałem. O tym już mówiłem wcześniej. Przygotowałem się po prostu do tego, zakupiłem sobie złącze diagnostyczne, zainstalowałem Diagboxa, pokażę Wam, czy mi się to uda zrobić i oczywiście będziemy musieli później w komputerze dopisać ilość wlanego płynu i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo ważne, muszę to zrobić raz, dwa, później zabieram się za kolejne rzeczy, czyli będą założone alufelgi plus dystanse, o tym też wspominałem, później jeszcze malowanie i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim oczywiście mówiłem w pierwszym tym właśnie odcinku zwiastunie. Jeżeli jeszcze nie widzieli, to sobie zobaczcie. Sami zobaczycie, czy te filmy będą dla Was. Zaczynamy. Dobra, słuchajcie, zakupiłem sobie litr płynu, bo na tamtym etapie jeszcze nie wiedziałem, czy na pewno dobry kupuję, także w razie czego musiałby być wymieniony, ale płyn jest dobrany dobrze. Za chwilę Wam pokażę, jak ja go dobrałem. To było w komplecie, słuchajcie. Czyli buteleczka, do tego mamy wąż nakręcany, zamiast tej nakrętki taką nakrętkę z takim króćcem, na który dajemy wąż. I tu mamy dwa takie króćce. Te króćce pasują po prostu na złączkę, którą tam odepniemy za chwilę ze zbiornika właśnie tego płynu. I to grawitacyjnie sobie wlejemy do zbiorniczka, później przechodzimy do komputera, uzupełniamy dane, ile żeśmy wlali i tak dalej, kasujemy błędy i po robocie. Brzmi bardzo prosto i bardzo przyjemnie, zobaczymy, jak to wyjdzie. A słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, to tak, zbiornik tego płynu jest tutaj, z prawej strony od strony kierowcy. Mamy to tutaj z tej strony, auto jest podniesione, już wszystko tu jest dodatkowo zabezpieczone. Mam tu światełko i teraz słuchajcie, tutaj jest ten zbiornik, czekajcie, pokażę Wam, ale widać to dobrze, myślę. To jest ten zbiornik i tą kostkę wypinamy. Tą kostkę trzeba wypiąć, ja już ją mam wypięte, nie będę Wam czarował, że tak mi świetnie poszło i to jest bez problemu. Ale generalnie kostka ma tutaj, trzeba nacisnąć z dwóch stron tutaj te zielone kwadraty i ją po prostu wyciągnąć. Ja to zrobiłem za pomocą takich szczypiec. Troszeczkę się tam nie było źle. I widzicie tutaj ta końcówka? To jest ta sama końcówka, co mamy tam w zestawie, czyli po prostu tu się wpinamy z wężem z naszego zestawu, grawitacyjnie wlewamy płyn do zbiornika i jest teoretycznie po temacie. Pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to trzeba ściągnąć taką osłonę. Ona już tutaj jest, ja sobie już ją wczoraj ściągnąłem.
A ściągnąłem ją po to, żeby zobaczyć, jakiego koloru jest kostka. Płynów jest kilka rodzajów, słuchajcie. Trzeba się dowiedzieć, jaki jest prawidłowy. Takim standardowym podejściem do tematu jest, jaki kolor odnośnie koloru. Tutaj mamy kolor, to znaczy tutaj jest zielona kostka, czyli te kwadraty są zielone. No to taką informację możemy dostać, wybierając płyn. Płyn na zieloną kostkę, zielony płyn mamy tutaj, dobieramy. To nie jest do końca podobno taka stuprocentowa metoda. Warto sobie to sprawdzić jeszcze innymi metodami, na przykład po winie, czyli tu już musimy niestety się albo zadzwonić, albo udać do serwisu, albo jeszcze jest jedna metoda. I tutaj Wam tak pokażę, słuchajcie, nie będę tak mówił. Tak jak mówiłem, no trzeba się troszeczkę przygotować do tematu, trochę poczytać. Auto ma tak zwany numer orga i teraz w zależności jaki ten numer jest, w jakim przedziale, tutaj widzicie, mamy na jakimś forum znalazłem taką fajną informację, mamy 4 rodzaje dodatków do paliwa i one są tu wymienione. DPX42, Eolys 176 i tak dalej, i tak dalej. I teraz mamy na przykład odnośnie tego numeru orga przedziały i załóżmy teraz idziemy szukać sobie numer orga. On jest tutaj, słuchajcie, otwieramy drzwi. Tylko nie wiem, czy wam to będę umiał pokazać. Będę umiał pokazać. Generalnie on jest tutaj, w tym miejscu, ten drugi numer od góry. Tu jest to oczywiście tak w bok naklejona ta naklejka. My mamy, znaczy ja mam 10024 i teraz ten przedział od 9000 do 12 000 stosujemy Eolys 176, zielony dodatek i taki sam jest, czyli ten płyn pasuje i do zielonej wtyczki i mam potwierdzony tutaj przedziałem numeru orga, także myślę, że mam go dobrane prawidłowo. I taki będę wlewał. Oczywiście Wy musicie dobrać go po swojemu, sprawdzić to dokładnie, no bo tutaj pomylić się nie możemy. Dobrze, i teraz tak, zapinam sobie to wszystko grawitacyjne, wlejemy i przechodzimy do komputera. Podłączę te złącze diagnostyczne, pokażę Wam, jak to działa. To jest zakupione, słuchajcie, akurat na no tak jak mówiłem, mnie goni czas, więc kupione jest to na naszym tutaj polskim Allegro. Taki zestaw, słuchajcie, tak to wygląda. W takim pudełeczku to przychodzi. Tu mamy naklejeczki, możemy sobie to ponaklejać, zrobić z tego full oryginał. Także jak tu już wszystko gra. Kosztowało mnie to 470 zł, słuchajcie. Na chińskich portalach można to znaleźć dużo, dużo taniej. Nie wiem czy, bo tam różne opinie, że słabe wykonanie, słabe przewody. Ja tutaj się do niczego doczepić nie mogę. Odnośnie takiego, wiecie, wykonania na oko, wszystko jest fajnie, pięknie, plastik ładny, bez nadlewek, wszystko wygląda solidnie, nic nie jest pęknięte, łamane. Działa, przede wszystkim działa, to jest najważniejsze, także przynajmniej tyle, że nie wyrzucone pieniądze w błoto, a czy mi się uda to wszystko ogarnąć, to za chwilę Wam pokażę. Oprogramowanie, do tego za chwilę też dojdziemy, komputer pójdzie do auta i tam zrobimy to, poszukamy tego i spróbujemy to wszystko dokończyć. Ja wylewam płyn i idziemy do samochodu. Dobra, słuchajcie, ja sobie to tutaj przygotuję, pozwolę, no nie będzie to może jakiś piękny wykadrowany film, ale to nie o to chodzi. Wąż zagięty. Musimy to odgiąć, bo będzie wolno szło. Ale nie ma, dobra, nie ma źle. I teraz tak, co my tu mamy? Muszę zobaczyć, jak, bo tu jest, widzę kilka tych króćców. Tu mamy taki, tu mamy szerszy, tu mamy węższy. Mi się wydaje, że ja mam taki węższy. Zaraz zobaczymy. Tak. A nie, taki szerszy, czyli dobry jest założony. Ok, no to fajnie, pięknie. I teraz musimy tylko przekręcić te zakrętki, czyli może go trochę... A, to chyba nie trzeba mieszać. O. Nie będę tego wąchał. Cyk. Tu zakręcamy. O. Zakładam wąż. Tu nawet ma taką rurkę odpowietrzającą w środku jeszcze. Cyk. Taki zestaw, słuchajcie. No jak kroplówka po prostu. Teraz to wpinamy na tą złączkę. I mamy po robocie praktycznie. Generalnie w całości tego płynu wchodzi około 3 litrów. Auto ma przejechane 145 tysięcy. O kurde, no dobra, weszło, żebym ja to później ściągnął. 145 tysięcy. Wyczytałem tak, że z tego płynu fabrycznego starczy na około 180 tysięcy. Ale skąd taka rozbieżność? Ten kolega, od którego kupowałem, wspominał mi o tym, że jest to zrobione tak, że to w zależności jest od ilości tankowania. Każde tankowanie, każde otwarcie klapki powyżej 10 sekund powoduje po prostu dawkę tego płynu wstrzykiwaną do paliwa. I teraz jeżeli sobie będziemy tankować za 5 dyszek co chwilę, no to nam się to skończy dużo, dużo szybciej. Także tutaj trzeba tankować po prostu do pełna i najlepiej tak, wiecie, jak już przed rezerwą, wiadomo, żeby tam na oparach nie jeździć, ale no te minimum do pełna i tak w końcu, i tak cały czas. Ja myślę, że mógłbym jeszcze dużo, dużo, dużo pojeździć na tym, znaczy no jeszcze trochę czasu, ale tak jak mówiłem, malowałem zderzak i dobierałem kolor z klapki. Ja tą klapkę otwierałem tysiące razy. <laughs> Totalnie o tym zapomniałem, także myślę, że tam też, żebym po prostu sam sobie to przyspieszył.
I teraz jeżeli ktoś to ogląda, który ma takie auto, to chciałbym się dowiedzieć, bo to można doczytać, czy ten sygnał jest z samej klapki z otwarcia, czy z otwarcia samego korka. Mi się wydaje, że z otwarcia klapki, bo tam jest taki tipą, dosłownie naciskamy, ono się otwiera, czyli w środku jest jakiś elektromagnes, może być i myślę, że tam może być czujnik, a nie od samego odkręcenia korka. Jeżeli to jest od samej otwarcia klapki, no to ja to otwierałem ze 30 razy i w ogóle była otwarta godzinami, nie? Znaczy to jest, myślę, że to jest bez znaczenia, czy ona jest otwarta godzinę, czy jeżeli minęło 10 sekund, no to już jest po prostu dawka w paliwie. Dobra, odwracam buteleczkę i wlewamy. Tam wszystko, tylko sobie jeszcze zobaczę. Dobra, nic nie kapie, nic nie kapie. No to troszeczkę potrwa, mamy litr, tak jak mówiłem, jeżeli wszystko będzie dobrze, no to jeszcze 2 litry będę musiał, ale to już po powrocie z wakacji na spokojnie, jeżeli to mi się wszystko uda ogarnąć, to już sobie to doleję. To nie jest dużo roboty, pokrywę ściągamy, słuchajcie, 3 śrubki. Co prawda tam w tej pokrywie jest jeden taki zatrzask, że też go trzeba z dwóch stron nacisnąć. Nie wiem, dlaczego tam nie dali po prostu nakrętki. Obok są dwie nakrętki, a po środku jakiś dziwny zatrzask, na którym się namęczyłem tam z 15 minut, ale jak będziecie robić, to sami zobaczycie, o co chodzi. Trzeba go ścisnąć jakimiś szczypcami, wtedy ta obudowa, te dwa motylki się chowają, wtedy ta obudowa, ten otwór przechodzi w dół i już nam to wszystko schodzi. Dobra, słuchajcie, mamy to nalane. Coś tam kapkę zostało, ale trudno, dwie krople, damy to do butelki. Odłączam to, słuchajcie, podłączam tutaj tak jak to było, montuję pokrywę i idziemy z komputerem do samochodu.
I can't pretend it, can't pretend, oh no. Whoa. I can't pretend it, can't pretend it, don't feel right. No, don't feel right. I can't pretend it, I can't pretend it, don't feel, no, don't feel right. I can't pretend it, I can't pretend it, don't feel right. You say I'm out my mind, that I'm paranoid and full of jealousy. But I don't buy all your lies, 'cause your behavior's never changed and I can see. Yeah. When you kiss me, when you hold me, I can feel your touch so cold. Try to fight it, can't deny it. Now I know The flame has gone. If you were to leave me, I would be fine. No, I don't need you wasting my time.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w samochodzie i teraz zobaczcie, przekręcę kluczyk. Teraz tak, olej OK. I teraz jest ten błąd odnośnie krytycznego stanu poziomu tego płynu. I to musimy sobie uzupełnić, wpisać w komputerze, ile żeśmy wpisali, skasować te błędy, tak żeby tu było czysto. I teraz zobaczcie tutaj, w tym schowku tutaj w podłokietniku odchylamy sobie tą gumę i tu mamy złącze OBD2. Do tego podłączamy ten interfejs. Tutaj już sobie przykręciłem tą końcówkę tutaj na tego koma. Mam wyjście USB oczywiście do komputera. To podłączam do komputera, to podłączamy tutaj do samochodu i łączymy się za pomocą programu DIAGBOX. To Wam za chwilę wszystko pokażę. Ważna sprawa, żeby tutaj oczywiście zapłon był przekręcony. Ja sobie tutaj to jakoś zorganizuję, żeby to miało ręce i nogi i się bierzemy za szukanie tych opcji. Dobra, słuchajcie, włączam to jeszcze raz, bo tam sobie no tam sobie musiałem poszukać, gdzie to mniej więcej jest, bo robię to pierwszy raz. I no wiadomo, tam kilka razy się tu człowiek pobawi, to w końcu to opanuje. Ale spróbujemy dopisać tego dodatku. 1 litr wlany. Teraz co my tu mamy? Citroen C5 C5X7. Cyk. Aha, kluczyk przekręcony, dobra. I teraz zobaczymy, on powinien WIN sam odczytać. Identyfikacja pojazdu w trakcie. Ok, WIN zgadza się. To mamy. Czekamy. Dobrze, i co teraz? Poszukiwanie uszkodzeń. Pyk. I on tutaj sobie zeskanuje wszystkie systemy. Będzie to troszeczkę trwało. Identyfikacja samochodu, proszę czekać. Dobra. No i teraz po kolei będzie sobie wszystko skanował. 4-5% aż do 100. Test jest zakończony i tutaj widzimy, mamy 3 błędy. Rozwijmy sobie tutaj to. I mamy cylinder 2, dozowanie dodatku to jest to, co mnie interesuje, i cylinder 3. Te dwa błędy nie mam pojęcia, co oznaczają, tym się zajmę później. Ja wchodzę tutaj w to dozowanie i zatwierdzam.
I teraz idziemy w naprawę. Opakowanie naprawa w serwisie FAP i dozowanie dodatku paliwa. Cyk. I wchodzimy tutaj. Teraz cyk, cyk i dopisujemy 1 litr. Cyk. Błąd komunikacji. Zajebiście. Dobra, słuchajcie, koniec. Nie było łatwo, ale się udało. Błędów nie ma, wszystko jest skasowane. Błędy nie wracają. Teraz słuchajcie, zobaczymy, przekręcimy kluczyk. Mamy stan oleju OK. I teraz wyskakiwał błąd o krytycznym stanie, no ilość tego płynu dodatku do paliwa. Teraz już tego nie ma. To akurat się kamera załącza. No i tutaj mamy wszystko fajnie. Nie było łatwo, tam miałem problem z komunikacją odnośnie ręcznego wprowadzenia ilości dolanego płynu. Tam wszedłem jakieś tam inne opcje, no i się to jakoś tam udało. Jeżeli żeście tam widzieli i widzicie, co tam Jak to zrobić prościej, jak to dokładnie zrobić, to piszcie w komentarzu. Ja sam będę szukał takiego poradnika, bo ten program jest dla mnie nowością. Muszę się nim jeszcze dużo pobawić, ale jak widzieliście, takie proste rzeczy można zrobić. Tak jak mówiłem, sama instalacja tego na tej maszynie wirtualnej i tak dalej, to ja już to opanowałem. Jeżeli będzie taka potrzeba, taki film instruktażowy, taki poradnik mogę zrobić, nie ma problemu. W międzyczasie ja się tutaj zaznajomię z tym programem, myślę, że będzie to coraz czytelniejsze dla mnie. Dobra, najważniejsze, że robota zrobiona, płyn dolany, zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Biorę się za kolejną robotę w tym aucie, czyli felgi i dystanse. To będzie kolejny film, zobaczymy, jak będą wyglądały właśnie te koła po założeniu dystansów. Także zapraszam Was na kolejne filmy, słuchajcie, z tym autkiem i tyle. Jak żeście wytrzymali od początku do końca, to napiszcie komentarz. No tradycyjnie, od dechy do dechy. Dzięki bardzo, cześć.